I to jedzie.
Dobra.
No już, dajcie mi minutę, już, już Arka puszczamy wam.
Muszę odkręcić. Muszę odkręcić parę kwestii.
Ale taki... Arek, <laughs> udzieliły ci się emocje dzisiaj meczowe. E, będziesz miał problemy w szatni, bo porównanie chyba nie za bardzo trafne.
No, zgadzam się, te porównanie było za bardzo trafne, teraz do mnie to dotarło. No, mam nadzieję, że koledzy z szatni zrobią z tego bardziej jaja niż y, jakąś aferę większą. Y, ja mam co prawda <laughs> obawy o kibiców, ale mam nadzieję, że też to jakoś przyjmą do siebie, że jestem młody. Y, prawda, to był jakiś jeden z pierwszych wywiadów w telewizji, także trochę emocje wzięły górę. Mam nadzieję, że kibice też to jakoś zrozumią.
Nie zmienia to faktu, że chyba najważniejsza bramka w karierze dotychczasowej.
No jak na razie to była pierwsza bramka w G K S-ie Katowice. No ja się cieszę, że to w takim meczu było derbowym. Co mam więcej powiedzieć? Jestem bardzo zadowolony z tej bramki. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatnia w tym sezonie.
Dziennikarze cię tak podpuścili, że najmniejszy strzelił głową, ale ci, co chodzą na mecze rezerw, wiedzą, że to nie był wyjątkowy gol.
No tak, dziennikarze podpuścili mnie troszkę, palnąłem głupstwo, ale bramki w rezerwach również strzelałem głową, także myślę, że to nie był przypadek. Mam nadzieję, że będę strzelał dalej bramki głową, bo to nie jest nic, nic nowego, prawda? I nic trudnego, także zobaczymy, jak to będzie się, będzie się toczyć w dalszych meczach.
W wywiadzie przedmeczowym dla strony oficjalnej mówiłeś, że dzisiaj liczą się tylko trzy punkty. Słowa dotrzymaliście, choć w waszej sytuacji to nie było łatwe.
No to nie było łatwe, ale chłopaki, chłopacy dali z siebie, widać było ten charakter Gieksy, śląski charakter i my bardzo się cieszymy z tych trzech punktów. No, to jest zasługa przed całej drużyny, bo wszyscy walczyli, także jesteśmy z tego zadowoleni.
Tobie charakteru dzisiaj nie brakło, plus na pewno od kibiców taki, że nie dałeś się dzisiaj w pojedynkach z Piotrem Rockim.
<laughs> No bo <laughs> nie dałem się, no prawda, jak on miał piłkę, starałem się z całych sił mu ją wziąć. Wiadomo, jak on tu jest odbierany przy Bukowej, także ja jeszcze bardziej chciałem podkręcić kibiców. No, jak, no mam nadzieję, że mi się to udawało.